Cześć wszystkim! Dziś przyjrzymy się wypowiedzi Blanki Lipińskiej, która wywołała spore poruszenie w mediach. Znana ze swojej szczerości, podzieliła się swoimi poglądami na temat adopcji dzieci przez pary jednopłciowe. Podczas wywiadu z Plejadą została zapytana o adopcję dzieci przez pary jednopłciowe. Odpowiedziała z ironią: pewnie, lepiej niech dzieci siedzą sobie w domach dziecka, niech będą nieszczęśliwe i smutne. Oczywiście, tak jest lepiej zamiast dostać cudowny, wspaniały dom. Wypowiedź Blanki natychmiast obiegła media społecznościowe, zwiększając liczbę skrajnych opinii pod jej postem na Instagramie, gdzie odniosła się raz jeszcze do całej sytuacji. Jak babcia i mama wychowują dziecko, to jest okej? Albo gdy samotny ojciec wychowuje córki? Albo samotna matka synów? Bo przecież potrzebny jest prawidłowy wzorzec. Bo ja już sama nie wiem, czy problem w ludzkich głowach jest biologiczny czy społeczny. Jak dziecko ma dwoje rodziców alkoholików i żyje w zaniedbaniu i patologii, to jest okej? Dziwi mnie zaścianek, który mamy w naszym kraju. Pisarka poruszyła również nieco bardziej prywatny wątek. Wiecie co? Czytam komentarze pod tym materiałem i już wiem, dlaczego nasz kraj się cofa mentalnie. Wychowałam się z dziećmi z domu dziecka, bo mój dom rodzinny stał obok. I wiem, że te dzieci po prostu chciały być kochane. Im by nawet wystarczył jeden rodzic, byle ktoś o nich dbał. Napisała również o obawach możliwego napiętnowania dzieci. A co do napiętnowania dziecka w szkole, bo ma dwóch ojców albo dwie matki, drodzy rodzice, to wasze poglądy będzie dziecko powtarzać. To nie dzieci są winne takich zachowań, tylko rodzice, którzy wychowali je na jadowite i podłe istoty. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach.